Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będę grał w Goal Kick Simulator. Nie za bardzo umiem, ale zobaczmy. Taki gol strzelamy. O, nie trafiłem. Spróbujmy jeszcze raz. Ale to jest 97% i piłka nie doleciała. Chyba powinienem troszeczkę bliżej strzelać. 93% i gol. Trafiłem. 100% też trafiony. 100% znowu trafiony. 100% i tak będziemy cały czas trafiać. Mamy już 200 coinów i możemy zarobić. Na przykład siłę ulepszyć i dokładność. I trochę speeda. Zobaczmy, są jakieś flopy, jakieś rzeczy flopa. W sumie teraz dużo takich. Prezent Game Pass? A, to jest prezent, dobra. Tutaj mamy taką piłeczkę, którą możemy właściwie kopnąć, na przykład tak, 70%, ale trafiłem. 100%, no i dosyć łatwe to jest. Możemy znowu sobie ulepszyć siłę. Ja będę się w tym odcinku tylko i wyłącznie pod siłę, ponieważ no, jakoś tak z daleka po prostu można kopnąć. I to jest takie jakieś dziwne, dobra. Czy są jakieś kody? Są dwa kody. Dobrze, sprawdźmy szybciutko. Zobaczmy. Co to za pakiet? Dziwny pakiet, widzowie. Zobaczmy. To jest dużo bardzo Game Passów, tak widzę. Tylko o, tu są kody. Tu są kody. Widzimy, 150 zrealizuj. Jest kod, mamy już bardzo dużo, mamy dostaliśmy 10 tysięcy diaksów. Następny kod Jupiter, czyli Jowisz chyba. Tutaj proszę kodzik. I znowu 10 tysięcy diamentów. Będziemy mogli teraz bardzo dużo rzeczy sobie pokupować, skoro mamy aż tyle. Teleportowujemy się. Kupujemy celność i siłę. Dobrze. Zobaczmy, ile kosztuje pierwsze jajko. Pierwsze jajko jest tutaj. 500 coinów. Dobra. Mamy jakiś shop. Może jest, to jest za diamenty, ponieważ mamy bardzo dużo diamentów. Mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo diamentów. Ale jakoś nie mogę nic za to kupić. Musimy zdobyć nową piłkę, ale do tego nam będzie potrzebne bardzo dużo, bardzo dużo kasy, ponieważ aż 500 kasy potrzebujemy, żeby zdobyć to. Na razie wszystko idzie łatwiutko. Staniemy z tego skarnego kopnijmy i też trafiamy. Dobrze, bardzo łatwo ta gra idzie. Dużo.
Rzeczy można tu odblokować. Ta gra bardzo dużo teraz dostała. Dobrze. Teleportujemy się, nie kupujemy nic. Idziemy kupić pierwszego peta za 500. I trafiliśmy. Otwieramy. I trafiliśmy piłkę tenisową za najrzadszy, jeden z najrzadszych jajek. Bardzo fajnie. To musiało być coś, to jest coś fajnego, ta piłka. Zobaczmy, jak ona dużo daje kasy. Zobaczmy. I ile? Dostaliśmy aż 200 kasy prawie. Jesteśmy ponad 100 kasy, to jest dużo. Idziemy sobie kupić w takim razie kolejną tutaj pieczkę. W sumie po co ją kupuję? A, piłka tenisowa, druga już. Może wleciała lepsza? A nie, one się chyba ulepszają za każdym razem, kiedy się trafi to samą. Dobra, w takim razie strzelam gola i trochę tu posiedzę, aż je wbiję. Mamy 500 kasy. Ile kosztuje? 4000 kosztuje następna arena. Sobie kupię tutaj to, to i mamy na 20 levelu. Ale jeszcze raz, co tutaj można? Ponieważ widzę, że coś jest jakby tutaj się wyświetla cały czas. Nie wiem, czy to jest tutaj coś? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem też, gdzie mogę dostać. Gdzie mogę dostać. Gdzie mogę kupić coś za diamenty, ponieważ tych diamentów mam całkiem już sporo, 24 tysiące. Na razie nie wiem, co mogę. Chyba jakieś upgrade'y są tam, ale na razie pokopię po prostu piłkę. Nie trafiłem. Trafiłem nawet z takiej odległości na tylu procentach. Sprawdźmy, czy z dalszej odległości też trafię. I trafiłem. Całkiem dużo kasy leci stąd. Teraz trafię? Też trafiłem. Uuu. Z środka boiska. I też trafiłem. To dobrze. Bardzo dużo. O, tam jest dwa razy wszystko, więc pójdę do tego pola na chwileczkę. Co to daje? O, więcej tego się dostaje. Okej. Kopnijmy stąd. Dobra. Zobaczmy tutaj. Czy stąd też trafię? Też na luzie trafiłem. To może z tego pola też trafimy. Chociaż już raczej nie będzie aż takiego. Też trafiłem. O Jezu, całkiem. No to powinniśmy już trafiać stąd. Tak? Nie. Też trafiłem, ale się odbija. Więc idziemy dokupić siły i celności. I trochę speeda, żeby szybciej przemieszczać się po mapie. Dobra, teraz jesteśmy dosyć szybcy. Idę za 40% i też trafiłem bardzo dobrze. W takim razie Idziemy z końca boiska i spróbujemy teraz trafić. 100 i gol trafiony. 2000 aż kasy. Bardzo szybko zarabiam teraz. Mam. I kolejny świat kupuję. Zaraz. Jeszcze jeden. I mamy nowy świat. Powinien być, tak? Świat. A nawet już miałem wcześniej. No ale mamy świat. Teraz skopnę jeszcze parę piek. Ja już tutaj na luzie trafiam, jak widzicie. I nie ma żadnego problemu. Z ulicy też trafi? Też trafi. Skopimy z załawek w takim razie. Będę teraz. Spróbujmy jeszcze stąd. I trafiony? Trafiony. Bardzo dużo punktów za to jest. Strzelmy jeszcze raz. I teraz już nie doleciało. Więc kopmy z tego po prostu miejsca. Myślę, że to będzie dobrze. Tak, tu już jest bardzo dobrze, widzowie. Teraz mogę cały czas trafiać, co mi się bardzo podoba. Mam już 16 tysięcy. Następna arena kosztuje 20. Więc tu zaraz już będziemy mieli uzbierane. Widzicie, już jest 20 tysięcy. Ale ja muszę zaraz zaupgrade'ować te rzeczy, bo jeszcze tak dobrze to nie wyszło. Jakiś prezent dostaliśmy. I 1500 diamentów. Dobrze. Co to jest? Odblokujmy sobie to. Co to jest? Tam chyba się da wyżej wejść. Spróbujmy, więc... Skoro się da, to my spróbujemy. Tutaj, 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 tutaj. O, spadłem. Jeszcze raz. W takim razie. Trzeba bardzo uważać, żeby to przejść najwidoczniej. Skoro mi się nie udaje. Nie jestem jakiś super dobry w parkurze, ale też nie jestem jakiś super słaby w obby. Więc powinno mi się to udać zaraz. Wykmin... A, nie wyszło. Skaczmy po tym po prostu. I nie doskoczyłem znowu. Na razie z tym poczekam. Zbiorę więcej sobie speeda i wtedy dopiero to kupię. Co to jest? Dostałem jakieś karty. Ta. Nie był jakiś. To jest daily pack. A co to jest to, co dostałem? Wyposażę go. Co on robi? Ma jedną gwiazdkę. Nie wiem, co to jest. 1500 i ulepszmy sobie w takim razie trochę tego i trochę tego. Teraz powinniśmy z dalszej odległości trafić. Zobaczmy, co ten nerd robi. Co on daje? Plus to, plus to i trochę coinów więcej dostaje. Dobra. W takim razie powinienem na luzie teraz trafić. I dużo kasy dostać. Ile kasy dokładnie? 4000, 2000 kasy. Za każdy trafiony. A może ten gwizdek coś robi? On się boostuje, ten typ?
Nie, nie podoba mi się to. Wolę tak. Ten nerd nie jest jakiś super dobry, widzę. No już powinno stać na parę jajek, żeby... O! Kopnijmy. I na podwójnym też kopniemy, żeby dostać trochę gemów. Gemów tu się nie dostaje za wiele, jak widzę. Ale zawsze coś jest. Otwórzmy najrzadszą za 4,17%. O! Wypadła za pierwszym razem, ale mam farta. No to bardzo dobrze. Teraz będę nią kopał, ponieważ jest ona naprawdę dobra. Jeju, a 18 razy aż. To się szybko teleportuje. A nie, mogę jeszcze tutaj pokupować. Trochę tego, trochę tego, trochę tego i tego. Dobra, idziemy w takim razie. I tutaj szybka armata. I teraz jeszcze raz spróbuję przejść to obby, ponieważ teraz jestem szybszy, więc może mi łatwiej pójdzie. A może właśnie będzie ciężej? Nie wiem, zobaczymy, bo może wtedy mogę przeskakiwać tak trochę więcej. Dobra. Chyba jednak to będzie nadal ciężkie bardzo dla mnie. Tylko będę to robił bardzo powoli. Klikał jednego... Widzicie, ja to przeskakuję po prostu. A to już nie doskoczy, dlatego muszę to zrobić w taki sposób. To jest to samo. Tutaj też. Jeju, jestem już prawie na samej górze. A na samej górze? Ja mogę stąd kopnąć w ogóle. Ale piłka w ogóle odbija się od tego drzewa i nie trafia. Dobra, w takim razie skoro tak jest, to idę po prostu... Tylko czasami trzeba skakać, tak? To można w większości przypadków chyba wchodzić normalnie. Co nie? Ta, patrzcie. Jest git. Kurde, to już będzie ciężko wskoczyć. Udało mi się. Teraz tylko nie spaść. Jesteśmy na samej górze. I na samej, teraz na samiutkiej górze. 99% i trafiony. Będziemy teraz kopać z tego miejsca. Nie wiem, czy coś za to jest, ale lecę po 20 tysięcy. 20 tysięcy za gola! To jest bardzo... Jo! 20 tysięcy. 97% i trafiony. Jo, trafiłem. I trafiłem kolejny raz. 160 tysięcy. Ile kasy. Dobrze, skoro mam już 190 tysięcy aż, to weźmy sobie, odbierzmy kolejne diamenty. I mam już naprawdę dużo diamentów. Teleportujemy się. 200 tysięcy. Co to jest? Karty. Czy te karty? City.
Czyli za to też, ale ile to kosztuje? Nie wiem, ile to kosztuje. Chyba 10 tysięcy. Ja jednak wolę uzbierać trochę więcej rzeczy. Park. Lecę do parku. Mam nadzieję, że prawie na sam koniec, żeby od razu sobie kupić kolejną arenę. Szybko ją kupujemy. Lecimy dalej. Wow. Dosyć daleko jestem. Trafię stąd? Chyba nie. Trafiłem? Ile dostaję za takie trafienie? Mało kasy. Mam 239 i dostaję niewiele. Tutaj chyba można wykorzystać jakoś zaklęcie. Można zrobić. Ile można mieć enchantów na sobie? Siła 2. Zenchantujmy jeszcze raz. Ale nie dostałem już nic więcej. Więc kopnijmy z tego miejsca. Niech doleci. Dostanę trochę kaski. Idę sobie szybko kupić nowe jajko w sumie. Kupię. Kupmy to, kupmy to, kupmy speeda bardzo dużo. Aż w końcu będę miał na nowe jajko. Idziemy na pustynię. I z pustyni postanowię, że znowu będę kopał. Ponieważ patrzcie, ja stąd trafiam i dostaję 20 tysięcy niemalże. To jest naprawdę dużo kasy. I znowu trafione. Cały czas jak będę tak trafiał, to w końcu uda mi się coś zarobić. 70 tysięcy i mamy 100 tysięcy. Teraz idę odblokować piramidę, za którą jest boost. Więc jeżeli teraz stąd trafię, tylko jestem trochę za szybki, żeby potem skakiwać. Skoczymy więc tu. Tu. O i tu spadłem. Trochę za słabo skoczyłem jednak. Ponieważ dosyć szybko, ja się bardzo szybko poruszam i to troszeczkę przeszkadza w robieniu takiego obby. Nie wiem, jak to wyłączyć w ogóle. Nie wiem. Trochę ciężko jest tutaj właściwie przez to wskoczyć, ale ja to zrobię. Nie, i spadłem znowu. Muszę to zrobić, żeby dostawać z tego, bo dostaję... O kurde, tu jest ten pole. Ale no nie da się stąd trafić. Stąd się nie da po prostu trafić, więc... Nie trafiłem, ale za to... Jeju, jak to jest ciężko strasznie trafić. To się prawie nie da wskoczyć. Jestem po prostu za szybki, ale też jestem zbyt... Trochę za wolno jednak skaczę, myślę. Teraz za słabo. Skoczmy tutaj. Teraz przeskoczyłem. No, nie kopię trochę tych piłek, no ale stąd się nie da. Muszę wyjść wyżej.
Wejdę. Teraz idziemy powoli tutaj. Przeskoczyłem! A ja tak daleko byłem. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że ja to przez... Gdzie ja mogę w sumie od razu skoczyć tutaj, tylko ja muszę trochę bardziej... Widzicie, ja się odbijam i nie mogę tu skoczyć. Trochę to jest dziwne, widzowie. A jakby jak skoczę tak normalnie, bo tu mogę przyspieszonym skokiem oczywiście to zrobić, ale ja tego nie będę robił tak. Zrobię sobie, wskoczę sobie tutaj po prostu. Skoczę sobie tutaj. No i spadłem znowu, bo moja postać się za szybko porusza. Przeskoczyłem. Nie wiem, czy ja powinienem się tym zajmować. Według mnie powinienem, bo wtedy będę mógł sobie ogarnąć trochę więcej kasy za to. Dużo więcej kasy za trafienie stąd jest. Po prostu pójdę tutaj i stąd będę kopał. Może się da. Nie, stąd w ogóle się nie da. Tu też przeszkadza to, że jest idealnie stąd i można kopnąć. Ile kasy? Czy ja za to... Dobra, ja tutaj zostanę, dopóki nie wyfarmię dużej kasy, bo tu jest tyle kasy dostaję za takie trafienie, że to jest szok. Ile tu jest kasy. Naprawdę. To jest dla mnie szok, że ja mogę dostać taką kasę. Super lucky boost, ale to niepotrzebne mi na razie. Mam dobrą piłkę, legendarną przecież mam. Myślałem o uzbieraniu tak z paru milionów. Uzbieram tak z 5 milionów. Z milion. Uzbieram tak z milion i pójdę pootwierać nowe rzeczy. Żeby sobie dostać po prostu. Otworzę też sobie jakiegoś piłkarza, że będę miał znowu szczęście i coś mi poleci. Dobijam do miliona i idę tam. Na mały opening może mi starczy na legendarkę. Jeszcze tak z dwa. Może jeden strzał? Wystarczy? Chyba nie. Chyba nie do końca. Nie. Ostatni strzał. Teleport. Jestem tutaj. Idę sobie najpierw otworzyć to miejsce. I co trafiłem? Wybieramy jedną. Muszę tutaj poszczęścić. I noob. Noob, ale noob jest epikiem. To by było dobre. Trafiłem epika. Wyposaż. Mam teraz dwie gwiazdy. F. To bierzemy. I czy ty teraz trafisz?
Ale to się nie opłaca. To się za bardzo nie opłaca troszkę. To się za bardzo nie opłaca, widzowie. Otwórzmy sobie w takim razie to. 7% na legendarkę. Może mi legendarka poleci. No i poleciała. Wiadro legendarny. Nie wiem, jakim ja cudem trafiam zawsze za każdym legendarkę, nawet bez żadnego boosta, widzowie. Ja nie mam żadnego boosta, przypominam. A dostaję dobre rzeczy. Mam taką legendareczkę, zakładamy ją. Idę otworzyć sobie, może to? 90 tysięcy. Ja nie wiem, jak ja mam tyle wybierać. Otwórzmy sobie jeszcze jedno, dobra. Szybko wybieramy losowe po prostu. Weźmy to. Co? Najlepszy wypad. Najlepszy. Rozumiecie? Najlepszy hero wypadł. Naprawdę, dużo szczęścia mamy chyba, że wypadają mi najlepsi bohaterowie. Zdejmij, wybieramy ciebie. Mam dwóch najlepszych bohaterów. Nawet żebyś ty kopała i sobie kopnij tak parę razy. Naprawdę dobre to jest. Idę dalej, bo ja mam 600 siły. Trochę dużo tego, więc trochę ulepszmy. Idziemy na następny świat. Pustynia i lecimy dalej. Dobra. Zaraz powinienem móc dostać to, co chcę, czyli idziemy do City po kolei. Do City. City jest ten, tutaj jest strefa 75 tysięcy. Jezu, nie wystarczyło mi to, żeby to kupić. Dlatego idziemy tu. I zobaczmy, ile kasy za to, bo na pewno doleci. Nie doleciała. Ale doleci idealnie też. A. W takim razie musimy otworzyć nowe legendarną nowego peta. Musimy wydropić 6% tylko jest na niego i wypadł od razu. Wow. Naprawdę, wszystkie legendarki na razie mam. To jest podejrzane. Sas. Bardzo, ponieważ trafiłem na razie każdą legendarkę po kolei. Rozumiecie? Po kolei. Chciałem, wypadła. Chciałem, wypadła. Kupujemy strengtha. Strengtha. Jest wymaksowane. Tepamy się na miasto. I z końca miasta będziemy teraz sobie strzelać. Naprawdę dosyć szybko się poruszamy. A te pety naprawdę dużo, dużo, dużo dają. Nie, wiecie, nie zatrzymałem się. I teraz taka petarda za... Nie, nie, nie za 500. Za ile? Ja nie wiem za ile. Kopnę? Ile to daje? Mam 502. I to daje 244 tysiące. Wow, dużo. Trochę robi wrażenie. Ile tutaj? A to jest akurat łatwe. Tylko wspinamy się na ten wieżowiec. Co? Aż tak łatwe to ten. Myślałem, że to będzie aż tak łatwe. Shift locka przynajmniej można. Ale to można sobie shift lockiem to zrobić przecież. Easy.
I stąd kopiemy, co nie? Czy to jest miejsce do kopania? Najwidoczniej. Ile za to kasy? Bo jest 2,5 raza kasy, czyli powinniśmy... Wow. Naprawdę dostać dużo kasy. Jakbym tak farmił dosyć długo, to naprawdę dużo rzeczy by było dla mnie. Już mam ponad milion. To jest dużo. Nie, nie chcę. Jestem jeszcze za słaby, żeby tam joinąć. 2 miliony, ile tam jest światów? Bardzo dużo tam jest światów. Dlatego tam nie idę. Nie, na razie nie mam na to czasu, widzowie, żeby tam się dostać. Ale naprawdę, naprawdę dużo rzeczy. Mam 3 miliony. To jest naprawdę giga dużo. 600 tysięcy za kopnięcie. Ostatnie takie kopnięcie. Nie, jeszcze trochę pokopię, bo zaraz pójdę do tego świata, kupię sobie tam. No trochę na upgrade'y musimy jeszcze zostać, że te upgrade'y są dosyć drogie. 43 level, a ja dopiero parę razy nią kopnąłem. 113. Naprawdę dosyć dużo to daje. 5 milionów. 6 milionów prawie. Dobra, tak z 10 milionów uzbieram. Ile tam? 20 milionów to kosztuje, no ale tam jest ten świat jeszcze. Z 10 milionów dam radę? Powinienem dać radę, no ale no, łatwo będzie. Milion 700 tysięcy. Teleportowałem się. Zaraz, skoro się tepnąłem. O, co to? Ile to kosztuje? 1,5 miliona. A, dobra. Idę. To jednak mnie nie obchodzi to. Widzowie. Ty? Nie, ja mogę dopiero to kupić. Czekaj to. City. A no tak, ja miałem kupić nowy świat, a jestem nie kim. Dobra, nieważne. O dobra, kupimy stąd. Pyk! Piłeczka i dostałem trochę kaski. Kupujemy. Kupujemy 2 miliony, tepamy się i kupujemy nowe jajko. Tutaj. Taką lodóweczkę. 150 tysięcy. Legendarka 3, 3, 3, 13. Nie, epicki za to. Ale ja dopóki nie wydropię tego albo tego. Ja dopiero wydropię, to dopiero wtedy. Ten, no ten. 2000 klejnotów za otwieranie. Będzie teraz już ciężkie. 3% to już nie jest tak mało. A, <laughs> jednak jest. Dobra. To jednak jest mało. To jednak jest dużo bardzo. 400. To daje aż 400. Rozumiecie to, widzowie? Otwórz. Nie, już mam wszystkich. To daje 400. To jest dużo bardzo. Otwórz, dodajmy sobie strengtha, strengtha. Dobra, jest git. No to co? A to trzeba reset zrobić. Nie, to trzeba... Nie wiem o co chodzi. Jak można robić niby tu rebirtha? Więc pójdźmy na plażę. Chyba trzeba wszystkie rzeczy odblokować. Tak mi się przynajmniej wydaje, skoro...
O co tu chodzi? A, już widzę. Nie, i spadłem. A jak się tam dojdzie pewnie, stamtąd trzeba trafić, tak? Tylko to jest jakieś tam cięższe, żeby ten... O! Czyli już widzimy, po co to jest to drzewo. Żeby po nim się później wspinać. Podczas tego czegoś. Nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, jak to się tłumaczy na angielski. Ja nie wiem, jak to się tłumaczy w ogóle. Po co tam wchodzę? Przecież ja idę tędy. To nie tędy też. No, powinienem sobie wcześniej zobaczyć. Dobra. Ancient Egypt i będziemy... A, spadłem <laughs> drugi raz pod rząd. Teraz już tego nie popełnię błędu. Lecimy dalej. Lecę tutaj, tutaj. Lecę tam. Czy ja stąd trafię? Jeszcze dam radę. Trochę dalej mogę kopnąć. Zobaczmy, czy stąd dam radę. Leci? Piłeczka? Jeszcze trochę mam szans tam na to. Tylko że oni mają dużo wszystko lepsze. A jestem nubem strasznym. Nobem. Nubiksem. Kopnijmy stąd, może to coś da? Raczej nie. O Jezu. To ja nie mam szans jednak. Muszę szybko dobiec tam. Lecę, lecę, lecę. Mam mało czasu. Kończy mi się czas. Nie mogę stąd wyskoczyć. Muszę biec tu. Biec tu. Lecę, lecę, lecę. Okej, dostałem trochę gemów? Tak? Gemów. To lecimy dalej. Lecę, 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 lecę. Pobiegniemy, bo już mi się nie chce wracać. Albo wiecie co? I tak muszę coś ulepszyć. O to co? Lecimy teleport. I lecimy na plażę, widzowie. Widzimy, jesteśmy na plaży i co? No i plaża. Ile koszt? Tu nie ma tej strefy. Ja za to mogę stąd kopnąć. A, nie ma sensu stąd i tak kopać, bo nie trafiam. Więc muszę podejść bliżej. A skoro muszę podejść bliżej, no to podchodzimy bliżej, tak troszeczkę do tej linii. Ile za to? Zobaczymy, 128.
A, dobra, 900 tysięcy. To jednak będę stąd kopał. Albo nie, czekajcie. Milion kasy dostaję za to. Lepiej pójdę na to sobie. Co nie, widzowie? Patrzcie. Wchodzę tutaj, wchodzę tutaj. Ciekawe, ciekawe. Ile dostanę stąd? Skoro tam dostałem marny milionik, to tu musi być pewnie z 10 milionów. Dobra, mam 2 miliony. Leci pieczka. 2 miliony! Haha! Przecież to jest tak łatwe teraz. Przecież to jest tylko zaledwie 10 kopnięć. 3000 klejnotów. Ja tylko muszę tak kopnąć niewiele razy i widzowie będzie pięknie. Po prostu pięknie. I 10 milionów mamy. Wow, po prostu wow, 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 wow. Ciekawe, czy to można jakoś... Słabość. Prestiż? Prestiż to jakiś... Z enchantem trafiło. Wow. Ale ma słabość. Wszystkie legendarki, które ma. Czyżby wszystkie Czy ja kliknąłem? Tak, kliknąłem, wiadomo co. Kliknąłem, a już tam szedłem. Dobra, nieważne, nieważne, idę tam, do enchanta. Idę tutaj, do enchanta, do enchanta, do enchanta. Tu jest enchant. Zenchantujemy sobie moją piłeczkę, ponieważ wszystkie legendarki dostają słabość. Pyk. Sharpness, dobra, muszę robić tak najbardziej na winie, a nic więcej mnie i tak nie stać. No to skoro na nic mnie nie stać, no to muszę znowu tutaj włazić. Ale w sumie wiecie co, widzowie. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć!